Myślę na te... Nie, myślę, że na te hale na dole.
Jesteś? Po dwóch na halę. Chyba że będzie pusto, to wtedy już obojętnie.
Dobra, to ja Insekt z tobą siadam.
No dobra. Chociaż może nie. <laughs>
Nie no, daj spokój.
Nie no, jaja sobie robię, no to...
Daj spokój. Tylko mi nie dawaj ostrej amunicji.
Spoko. Wszystko ci będę podpierdalał, nie ma problemu. Dobra, gdzie ta połowa samolotu? Gdzie oni, kurwa, są?
Jednego widzę. Jednego widzę na bank. Odpuścił. A nie?
Chyba czysto.
Tak, odpuścił.
Chyba czysto.
O matko.
Dobra. Typ jeden usiadł, słuchaj.
Gdzie?
Tutaj, tutaj, na tym domku. Usiadł, usiadł, usiadł. Będzie lutował.
No to chyba ten właśnie.
Ten najwyższy budynek będzie lutował.
A najwyższy?
Tak.
Bysiu, tam podchodzisz?
No poczekajcie sam, no poczekajcie, no.
Idę go dojebać, zanim się uzbroi.
Dokładnie.
A no to ale no okej, ale nie samemu.
Widziałem.
Na pełnej kurwie. Głównymi drzwiami?
A to w tym budynku jest?
Nie, ten wyżej, wyżej, wyżej.
Dalej, dalej właśnie.
O.
Ale jeszcze.
No dawaj, Insekt, no proszę.
Kurwa, amunicję muszę wziąć.
No widzę.
No coś takiego.
Ty, on wyszedł już stąd. Jest! Po prawo! 209.
Dobra, nie mam.
Dziadzie, kradzieju fragów, ty. Dawaj, gdzie masz bańkę? Chodź tutaj.
Spowiadać mi się tu. Co tu się odpierdoliło?
Chuja miał.
Pewnie miał.
Przy generalnie to decyzję podjął dobrą, żeby spierdalać.
No dobra, to wracamy do przyjemności. W strefce jesteśmy ideolo.
Polutowaliście te hale wszystkie?
Nie, właśnie. No kurwa, to chwileczkę żeś mnie kurwa wygonił, no.
A, no to, a to my strzelaliśmy, a Insek kurwa, a to ja sobie polutuję, kurwa.
SLR-ka tutaj, proszę bardzo.
O, dobra, bierę. Jak muszę, to wezmę.
Tu hełmiszcze.
Trójka, tak?
Dwójeczka.
Nie, no, żartuję.
I jeszcze SKS.
Jakieś skopy jakiekolwiek macie do oddania?
Drugi SKS, no właśnie nie. Mam tylko holo.
No, cokolwiek, to <clears throat> lepsze no holo. Chyba że ktoś chce to holo.
To tu holo też.
Dobra, dzięki.
W sumie mam M24, to by się przydało jakieś skopy faktycznie. O, znalazłem szóstkę. <laughs>
By się dwójkę na dachu.
O kurwa, trzeba się schować.
Tak, także Insek. Makao i po Makale.
O, Makale, tak.
Ty, może na bunkier pobiegniemy sobie. Po drodze jest. Tam zawsze jest bogato.
No możemy. Ty, i znowu kurwa nalot. No ty, uparli się na tych więźniów, kurwa.
O kurde.
To co, lecimy? Lecimy, nie?
Dobra, jebać ten nalot.
Nigdy nikogo.
Tak.
Na bunkry idziemy.
O, na bunkry.
Nie. Ja to tak mam. Jak nalot, to nie idę, no trzeba po prostu.
Tak.
W nalot nie idę.
No ja nie mam tego, kurde, żadnych medyczków, nic. A tam w bunkrach często.
Mam tylko bandaże, ale wiesz co? Coś czuję, że mnie bomba zaraz pierdolnie.
Ja mówiłem, że w nalot nie idę.
Nigdy nikogo.
No jasne. Zaraz będziecie się podnosić. Ja sobie czekam.
Kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije. Gościa widzę. 290 daleko. Ale naskara do zdjęcia jest.
O, no teraz most.
Las.
Mam M24. Są, no.
Dobra, jebać go.
A tam są bunkry, musimy. Tak. No, bunkry.
Chuj daleko.
Ja jestem w bunkrach, jakby co. Zbieram.
Ja też. Zresztą jestem prawie kątem, no tylko jakieś medyczki jakieś.
No ja właśnie medów nie mam, no a tutaj często są jakieś medy. Insekt, słyszę jakieś kroki, ale to chyba nie ty.
To chyba ja.
Tak, to nie ty. Chodź do mnie. Jesteś blisko? W bunkrze w środku?
No. Tak. Na dole jesteś?
Tak, tak, tak.
To idę, to ja. Ej, no bogato miało być i co?
Gościu już pozbierał. Po prostu słyszę go, na górze był. Cicho, cicho i wchodzimy na plecy.
Jebany. Kontakt tu mam. Raz dostał typ. Co kurwa nie był bot jebany. Mam tu kara, kto chce? W trupie, przy trupie, w sensie nie moim.
A wiesz co, bo to po tym, po lucie poznasz, czy to był bot, czy nie, co? Najczęściej.
Ale nie, to ja jeszcze jeden jest, w sensie ja z tym drugim się nastrzelałem.
A to nie szkodzi, boty też są w teamie. Nie masz tego kara.
Ale chodźcie tutaj, tu, tu, kurwa, tu, tu.
Idę, idę.
A kolejny jest tam za drzewem, po drugiej stronie ulicy. Obchodzimy z lewej, Chris.
A to się pilnujcie. Co ty jesteś daleko?
Strefa.
Mhm.
Tak.
Ale to jest dopiero pierwsza ta strefa, to nie ma co się przejmować specjalnie.
Lecę, kurwa.
Kurwa, nie ma apteczek w ogóle.
O, mgła.
Super.
Można pobiegać trochę na otwartym, nie?
Słuchajcie, kamizelkę lepiej mieć dwójkę czy obitą trójkę troszkę?
Jak troszkę, to oczywiście, że trójkę.
Nie, poważnie pytam, nie, bo gościu miał trójkę.
No tak, tak, tak.
Ale medy faktycznie to by się przydało. Jak to się
Chujową pozycję mamy trochę, co? Ja bym się stąd ruszył, kurwa. Nie idę.
Jest mgła, wykorzystajmy to, słuchajcie.
O, chodźcie. Bo to zaraz nas roz...
Do strefy.
Jak są to?
Tam przed nami tylko oni się naparzali, ale to zobaczymy. Właśnie się przerzedzą się, no.
No ale z daleka cię nie zdejmie, no.
Ach, te biegi przełajowe. O, strzelały do mnie z tyłu. No to chyba boty.
Że na plecach się strzelają.
Tak. Kontakt przede mną. Podchodzę. O, dobra, elegancko. Lutuj sobie, nie ma nic ciekawego. Otwarte.
Ale fajny klimacik z tą mgłą, co?
Zajebiste. Dobra, to nikogo nie było, bo medy wyczyszczone. A nie. Proszę bardzo. Tu czwóreczka. Kto chce czwóreczkę? No rzut. To elegancko. Bez ryzyka nie ma chwały.
Tak jest. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, pamiętajcie.
Ty, a to jest w ogóle... Aha, to jest ten ADR, kurwa, myślałem, że...
Dobra, tam są budynki. Trzeba kurwa dobiec. Budynki. Jak najszybciej, kurwa.
Ja widzę, gdzie mam iść, no Pysiu, no. Nie, nie, ja patrzę, bo stamtąd strzały leciały.
<laughs> Blisko, kurwa.
Ale obstrzane!
Uff. Kurwa.
Otwierane to wszystko.
Patrz od razu.
<laughs> Właśnie on.
Kurwa, z trzech stron dostawał.
To co, biegniemy sobie dalej, nie?
I jak się rzucili na lód.
No to ja jestem content.
A chodźcie tutaj na trójeczkę.
Z prawej, no plecy, ta.
Tak, a plecy będą czyste.
Znowu kurwa bieganie, no ja pierdolę.
Sport to zdrowie.
Ale wiesz, rekreacyjny kurwa, nie zawodowy. A to nic tylko się zapierdala. Dobra.
Chcesz żyć?
Ale tam mgiełka, tak, wykorzystajmy tą mgiełkę.
No, można sobie sprintować.
Drogę miniemy, tam może jakieś autko będzie. No, trochę do przebiegnięcia jeszcze mamy. Nie wiem jak twoje płuca, ale pozazdrościć.
A ja po alei też biegam.
No i dlatego ty z tyłu. <laughs> A nie, przepraszam. Dobra, strzały, jebać.
Po alei. Jebać, dokładnie. Gorzej jak będziemy musieli podejść na podgórkę na ten Stalber. Jak się tam się będzie zamykać, to lipa, nie?
Dobra, później się będziemy martwić.
Tak jest. Dobrze gadasz, poleć.
Luknę. Dobra, domek czysty przed nami.
Tak, a do nas strzelają chyba.
Ale to przed nami domek, a nie z lewej. Dobra, to ostrożnie. Zamknięte. Chyba nic. Dobra.
Ja polutuję, bo potrzebuję medów.
Ja lecę dalej. O, po mgle. Jest motor, słuchajcie. Elegancko.
No to poczekaj na mnie.
Trzyosobowy.
Jestem.
Ktoś jeszcze chce? Reflektuje? Dobra. Najwyżej wrócimy.
Jak się gasi motor? Czy w ogóle silnik?
Z.
Z, tak? Okej. Stój, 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 stój.
Dobra, wracam po chłopaków.
Mhm.
Tak? Dobra, as you wish, my lord.
Spoko. Muszę kurwa broń wymienię, bo to lipa po prostu.
Dobra, tutaj ja przeprowadzę obserwację tych budynków tutaj. O tych tutaj. O, oznaczyłem. Pozamykane. Nikt do mnie nie napierdala. No to chyba czysto.
No a jednak pod górkę musimy iść. Chodźcie tędy. Naokoło. Piechotę insekt czy motor? Znaczy i tak musimy i tak na nich poczekać, no.
Na piechotę. Na piechotę.
Ty, to jak po nich może pojadę, bo to nie zdążę.
Ja mam auto, ja mam auto.
Okej.
Czekajcie, jeszcze 11 chłopa oprócz nas.
Już. No dawaj szybciej niż masz.
Insekt, mam auto. Dawaj,
Dobra, ja już jestem przy strefie, także luz.
ale... No dobra, może tak. Pobliżej siebie chyba insekt, co?
Dobra.
No, już chyba nie.
Nie, nie.
Lewe jeszcze jakiś strzał.
Jezu, ale jak to ładnie teraz wygląda, jak tu deszcz pada. Wszystko się świeci, kurwa.
Dobra.
Nie no, czy do tamtej karty graficznej, no to.
Mamy ze 270 strzały. Relatywnie blisko.
Tak, no, mi się też wydaje, że te domki bardziej nas powinny interesować.
Kto ma kara?
Ja.
I ja M24.
No masz, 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 masz.
O, spasiba bolszoj. Dobry człowieku.
Będziesz napierdalać cały czas.
Niech ci Bozia w dzieciach wynagrodzi. Niech ci Bozia w kilach wynagrodzi, o.
A co dostałeś? Pochwal się.
Usłyszysz zaraz. Albo nie usłyszysz dokładnie.
A chcesz szóstkę jeszcze?
No, chcę.
No.
Boże, dobry człowieku. Bóg zapłać.
No i tak kurwa nic nie znalazłem. Dwie bronie na krótko.
Plecy by można by popatrzeć też.
Ja tu patrzę z górki te domki, wyglądają na pozamykane i że jest czysto.
To jest otwarte.
Otwarte, a to jest mój, sorry. Dobra, a plecy ja patrzę. Czysto.
Musimy na trójeczkę iść. Tylko właśnie od prawej strony, tak mi się wydaje, pomału.
Tak.
I zająć tam pozycję i czekać na chujków, no. Dobra, ja tam zapierdalam. Na tą górkę.
Ja troszkę z lewej, dobra. Patrzę na przedpole, pół.
Mhm.
Zachód czysty.
Gdzie jest gościu?
Oznacz.
210. Nie.
210? Kurwa.
215 między drzewami. Kurwa. Kurwa.
Trafiony!
Dzięki, Insek.
Tylko żeśmy się trochę żeśmy się zdradzili, ale pozycja chyba spoko. Dobra, pany, 6 osób.
Kontakt oznaczyłem. Między drzewami.
No.
Naparza się z kimś. Naparzają się z kimś, dobra. I oberwał. Dobra. Dym poszedł. No tam, gdzie oznaczyłem. Zostawiam ich. Jeden jest położony, klęczy, ale... A tu jest rzut, słuchajcie, obok. No tak, tak, właśnie. Właśnie tak, właśnie tam. Ekstra. Dobra, ale obchodzimy z prawej, obchodzimy z prawej.
To napierdalamy.
On poszedł...
Nie no.
Na wprost jest już. W.
Tak.
No, na W.
Tak, no był. Tam on pobiegł.
Tak, tak.
No już, kurwa, obchodzimy go z każdej strony i kurwa napierdalamy.
Bo strzela.
Na sprincie, on nie będzie wiedział, co się dzieje.
Dobra, wchodzę do...
Na sprincie, po prostu biegnijcie, kurwa, dookoła.
Dostał.
Elegancko. Trzymaj go, trzymaj go.
Dostał.
Granat.
A!
To był bot.
Mój! Kar, kurwa. Kar chuju.
Podbiegnij i zobacz, to był bot.
No, nie wiem, czy to nie był bot.
Nie wiem.
Tak się dziwnie zachowywał, tak lewo, prawo biegał za tym drzewem.
A, taki zamotany.
Jebać. Właśnie.
Dlaczego? Nie wiem.
Elegancko.
Dobra, przerwa na fajeczkę.
Ale ty paliłeś fajka, no.
I na dorzucenie do kominka. Kto tam dorzuca do kominka? Kto zapala świeczki? Insekt? To niech zapala.
Kurwa, najważniejsze to kto polewa.
Ja wam powiem, że ja mam jutro wolną chatę, także jak chcecie i możecie.
O Jezu.
Także zapraszam
Kuźwa, nie kuś.
na wódkę i kiełbasę.
Kiełbasę mogę przywieźć.
Ale ja mówiłem, żeby zrobić.
<laughs>
Tak.
Dobra, buzi dla kochanki, siku i papierosek, tak?
Dobra. Dobra, tak jest.